Napastnik KGHM Zagłębia Lubina Arkadiusz Woźniak. Arek, 4-1, dobry wynik.
No na pewno dobry wynik, chociaż trochę ta bramka stracona, taki lekki zgrzyt, bo no chcemy iść dalej, chcieliśmy nie tracić bramek i na zero z tyłu w każdym spotkaniu straciliśmy, no ale cieszy nas to, że wygraliśmy 4-1 i 4 bramki przede wszystkim strzeliliśmy.
Ale równie dobrze można powiedzieć, że po tych 30 paru minutach było już po spotkaniu.
Tak, ale wiadomo, jak to drużyna dostaje 3 bramki, przegrywa, to już nie ma nic do stracenia, mogli ruszyć, strzeliby jedną bramkę i już by się zaczęła taka, no, można powiedzieć, nerwówka, no bo wiadomo, jak strzelają bramkę przeciwnicy Fuzekle, to zawsze dodaje skrzydeł ta bramka, no ale kontrolowaliśmy całe spotkanie.
Czyli teraz spokojniejsze te dni świąteczne i kolejne spotkanie przed wami.
Tak, no fajne święta będą, bo na pewno wszystko lepiej jest zawsze następny dzień, jak się wygra spotkanie i dla kibiców, którzy przemierzyli taką drogę, bo to naprawdę daleki wyjazd, byli z nami, dla nich też to wygraliśmy, tak samo i dla nas.
I tak na koniec, kogo się spodziewacie z żoną? Chłopiec czy dziewczynka?
Córeczka, córeczka, już wiadomo, że córeczka. Dzisiaj żonka mi nawet wysłała bardzo kopię, już się rusza, chyba po ojcu to ma.
Łukasz Janoszka, pomocnik KGHM Zagłębia Lubin. Ecik, 4-1 ten wynik wskazywałoby na łatwe spotkanie, ale sporo sił was to kosztowało.
Na pewno tak, na pewno dużo wysiłku nas ten mecz kosztował, ale tak jak każdy, no, narzuciliśmy przede wszystkim od początku spotkania to, co sobie zakładaliśmy przed meczem i od razu było widać efekty.
To chyba taka też sportowa złość po tym remisie 0-0, gdzie no były sytuacje, a nie udało się.
Na pewno tak, na pewno tamto spotkanie powinniśmy wygrać i teraz było ważne, jak zareagujemy na ten remis. Myślę, że zareagowaliśmy bardzo dobrze i takie zwycięstwo w pełni zasłużone. 4-1 odzwierciedla to, co się działo na boisku.
Z pewnością cieszy was to też, że kolejny mecz jest nieprzegrany, ta passa trwa i trwa.
Na pewno tak, na pewno trwa, chociaż myślę, że większość zawodników dzisiaj będzie złych na to, że straciliśmy gola, bo w takim meczu na pewno fajnie by było, jakbyśmy tego gola nie stracili, bo mamy wynik 4-0, to gdzieś tam fajnie by było nie stracić bramki.
I żeby nie było tylko o piłce, to będzie teraz trochę inaczej prywatnie. Szybko do rodziny.
No, muszę dojechać do Lubina i dopiero z Lubina na Śląsk.
Napastnik KGHM Zagłębia Lubin, Krzysiek Piątek. Krzysiek, to spotkanie no, pokazało charakter Zagłębia.
No tak, zrealizowaliśmy plan, jaki mieliśmy przed tym meczem od trenera. Udało się szybko strzelić bramkę i to było najważniejsze, potem poszły kolejne. Daliśmy to, co mieliśmy dać. Wiedzieliśmy, że jak szybko strzelimy bramkę, to Stomil siądzie i będziemy atakować dalej.
Teraz gramy za tydzień z Chrobrym Głogów. To teraz tak naprawdę o tobie, bo ty jesteś w gazie, strzelasz bramki, to chyba nie ma nic lepszego dla napastnika.
No tak, strzelam te bramki, to jest najważniejsze, cieszę się z tego. Za tydzień jest ważny mecz, derby, chcemy zdobyć 3 punkty i chciałbym dołożyć cegiełkę do tego zwycięstwa.